Witajcie w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team. Na początku przejdziemy do składu. Pokażę Wam dwóch nowych zawodników, których udało mi się kupić od ostatniego czasu. A mianowicie jest to David Luiz, kupiony za 4500 monet. Z uwagi na to, że jest na pewno wszechstronnym obrońcą, ma aż 78 tempa, co czyni go chyba najszybszym środkowym obrońcą w lidze angielskiej. Ponadto 78 główek, 77 obrony i dribbling i podania na 71. To bardzo dobre statystyki moim zdaniem jak na takiego środkowego obrońcę. Co więcej, myślę, że jest na pewno młodym i silnym środkowym obrońcą, który będzie konsekwentnie bronił dostępu do naszej bramki. Kolejnym zawodnikiem, drugim, jest Marouane Fellaini, kupiony za 2600 monet. Myślę, że to jest mała cena jak na takiego zawodnika. Jest to u mnie defensywny pomocnik. Statystyki ma właśnie podchodzące pod takiego defensywnego pomocnika. 83 główek, 82 obrony, 79 podania, co też jest na pewno niczego sobie. Ponadto 74 driblingu i 72 tempa. Jest na pewno wysokim, bardzo wysokim zawodnikiem, bo ma aż 195 cm wzrostu, przepraszam, 194 cm wzrostu. I no myślę, że tymi dwoma zawodnikami będzie mi się naprawdę dobrze grało. Dawidem Luizem nawet rozegrałem jeden mecz. Notę miał 8-0, z tego co pamiętam. To jest naprawdę wysoka nota jak na środkowego obrońcę. I co jeszcze? Na pewno chciałbym kupić sobie kogoś na miejsce Wojciecha Szczęsnego, bo próbuję utworzyć trochę już taki skład z wyższej półki i mam zamiar za niego kupić sobie Petra Czecha. No, chyba najbardziej będzie mi pasował Petr Czech, chociaż nie wiem, Jose Reina może, ale bardziej jestem przekonany do czeskiego bramkarza. Co dalej? A właśnie, dzisiaj zagramy sobie mecz nowego pucharu, który nazywa się Daily Invitational. Chyba dobrze to przeczytałem. Finał dzisiaj rozegramy tego pucharu, którego nagrodą jest 7500 monet. Jeszcze Wam pokażę tak pokrótce moje wyniki. W pierwszej fazie wygrałem z użytkownikiem SG Ultimate TM 3-1. W ćwierćfinale wygrałem 4-1 z użytkownikiem Red Devils. I tutaj w półfinale wygrałem z SG Wildsashen, coś takiego, 6-3.
Warto wspomnieć, że w tym meczu do 90 minuty był wynik 3-3 i w dogrywce strzeliłem aż 3 gole mojemu rywalowi. A więc zaczniemy sobie <laughs> finał tego pucharu. Jeszcze tak popatrzymy na nasz skład. Tutaj chyba zmienimy sobie na Simpsona. Mam nadzieję, że zawodnik z Newcastle godnie zastąpi Sanie. Jeszcze tutaj Vermaelen jest zmęczony. Zobaczymy, czy mamy jakieś kondycje dla niego. Chyba tylko złoty mam. No właśnie, to użyjemy złotej, bo jak widziałem na aukcjach, to po 200 monet można kupić złotą, więc to jest dobra cena. Jeszcze teraz... Nie, zostawimy tutaj Wilshera w spokoju. A jeszcze napastnicy. Ja Giroud zagra, czy może Cisse? Cisse zmęczony jest? Nie. To wejdzie Francuz za jego rodaka, czyli Oliviera Giroud. I spróbujemy zacząć ten mecz. Więc dalej. Wyszukujemy przeciwnika. Zobaczymy, kogo nam znajdzie. Czy w ogóle nam znajdzie. Trzeba zacząć od tego. Ale mam nadzieję, że znajdzie. Coś długo się zbiera. No chyba nam się nie uda. I jeszcze raz spróbujemy. Jeśli nam nie będzie wychodziło, to zrobię krótkie cięcie i wrócę zaraz po tym, jak znajdę tego przeciwnika. No i chyba na to się zaniesie. A więc teraz krótkie cięcie i jak znajdę przeciwnika, to wznowimy film.
O, dobrze, już znaleźliśmy przeciwnika. Jest nim Jura 02091980. I teraz wybierzemy stroje. Wybierzemy nasze czerwone stroje Arsenalu. Ukraine Team. Ojoj, oj, przepraszam, wywaliło mnie z FIFA. Okej. Jednak, przepraszam, takie cięcie będzie małe, bo tutaj coś się stało. Przepraszam, tutaj jeszcze skład naszego przeciwnika. Srebrny z Włoszech. Coś dobry skład, ale myślę, że wygramy z tym przeciwnikiem. A więc teraz zapraszam Was na skróty, najciekawsze skróty z tego spotkania. Pierwsza akcja rywala już w czwartej minucie. Di Michel podaje do Sau. Sau strzela, Szczęsny broni, De Luca nie trafia czysto w piłkę.
Teraz akcja z mojej strony. Sessegnon przy piłce zagrywa do Benta. Anglik odgrywa do Sessegnon. Sessegnon pędzi po skrzydle. Dorzuca i niestety obrońca wybija. Ben, jeszcze piłka otarła się o Benta, ale nie przyniosło to żadnych skutków. Teraz dobre przyjęcie Simpsona. Simpson do Sessegnon. Sessegnon popędził na skrzydle, wypuścił sobie piłkę, ale teraz cofnął, oszukał obrońcę, który mu niestety wybił piłkę. Fellaini dostał się do pola karnego i niestety piłka otarła się o nogę Ogbonny. Warto jeszcze tutaj zaznaczyć, że Sessegnon przy tej akcji doznał kontuzji i niestety byłem zmuszony zmienić tego gracza za Tomasa Rosickiego. Tutaj jeszcze statystyki Marouana Fellainiego. I mamy zmianę z Sessegnon, schodzi, Tomasz Rosicki wchodzi. Teraz Santi Cazorla dobrze dorzuca. Fellaini, piękna bramka. I mamy gola w debiutanckim meczu belgijskiego pomocnika. Fajna główka, dobry gol, cieszymy się razem z Fellainim. I teraz mamy rzut rożny ze strony rywala. Wojciech Szczęsny wyłapuje tą piłkę, wybija do Benta. Ten przepchnął obrońcę, podaje do Cisse. Cisse długa piła do Anglika. Ten schodzi do środka i strzela w prawy róg bramki. I mamy 2-0 dla naszego zespołu. Tutaj jeszcze powtórka. Bramkarz nie miał za dużych szans, żeby obronić ten strzał. Teraz akcja ze strony rywala tuż po wznowieniu gry po drugim golu. Piłka do Deluki, ale Szczęsny broni i piłka wychodzi na rożny. Teraz Wilshere do Cazorli. Cazorla oddaje piłkę młodemu Anglikowi. Wilshere do Cisse, Cisse do Benta, Bent tuż obok słupka. Akcja z naszej strony, Bent, niedokładna piłka prostopadła do Wilshere'a, lecz na nasze szczęście bramkarz źle wybija. Fellaini, dobry strzał, ale Sirigu broni końcami palców. Teraz akcja ze strony przeciwnika. Di Michel. Michel schodzi, strzela w Vermaelena. Piłka trafia pod nogi Sow, ten jednak w słupek. I Santi Cazorla wybija piłkę z pola karnego. Teraz akcja ze strony rywala. Deluca oszukał Vermaelena i mamy 2-1. Tutaj warto zaznaczyć, że nie za dobrze się zachowałem przy tej bramce. No ale cóż, na razie wygrywamy jednym golem, więc jest dobrze. Tutaj jeszcze powtórka. Techniczny strzał po ziemi. Teraz akcja z naszej strony. Rosicki. Rosicki biegnie po skrzydle, dorzuca mocno do Benta i przepraszam, do Cisse i Cisse spokojnie głową umieszcza piłkę w siatce i mamy 3-1 dla naszego zespołu. Jeszcze tutaj powtórka. Dobry strzał pod poprzeczkę.
I teraz mamy akcję ze strony rywala. Deluca strzela, ale Szczęsny wybrania. Marouane Fellaini po skrzydle. Marouane, dobre zagranie do Benta i Bent szczupakiem wbija piłkę do bramki. Mamy już 4-1. Teraz znowu Bent. Bent obraca się z piłką. Piękne uderzenie Anglika lewą nogą wprost w okienko. Jak zobaczymy na następnej powtórce. Tutaj dobry obrót, oszukał obrońcę, strzał. Bardzo ładny gol ze strony mojego zawodnika. Teraz dorzuca, Gibbs wybija i teraz Biondini strzał, piękny atomowy strzał zza pola karnego i mamy 5-2. I to by było na tyle z tego spotkania. Jak możemy zauważyć, sędzia już zakończył mecz, który skończył się wynikiem 5-2 dla naszego zespołu. I to daje nam, i przez ten wynik zdobywamy puchar, który daje nam 7500 monet. A więc wygrywamy tenże puchar i otrzymujemy 7500 monet. Jeszcze oceny zawodników. Na pewno moją uwagę przykują noty Dawida Luiza i Fellainiego, którzy spisali się dobrze, wręcz bardzo dobrze. Najlepszym obrońcą moim był David Luiz, a Fellaini z taką samą notą jak jego brazylijski kolega z zespołu 8,4. No a więc jedziemy dalej. 8279 monet otrzymujemy za ten mecz, a ogólnie to za puchar, który zdobyliśmy. I mamy w tym momencie 61 957 monet. Jeszcze zobaczymy, kogo nam się udało sprzedać. Już wiem kogo. I był to Lennon, Aaron Lennon. Nie chciał go nikt kupić. Dlatego przez jakiś dłuższy czas nie chciał go nikt kupić. Dlatego postanowiłem wystawić go za 150 monet i znalazł się kupiec za 2200 monet. To chyba tyle, za ile go kupiliśmy. Już teraz nie sprawdzę. Ale chyba właśnie tak. Tyle za niego daliśmy. No a więc jesteśmy na zerze. Lub tam na jakimś minusie, bo dokładnie nie wiem, za ile go kupiliśmy. Ale to nie szkodzi. A więc jedziemy dalej. Co dalej? No nic dalej. Tak to można ująć. A więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia. Do następnego.